Jesteśmy w miejscowości Puebla. Jeszcze raz, czekaj.
Jeszcze raz.
Idzie. To jesteśmy w miejscowości Puebla. Podejście numer trzy. Czwarte co do wielkości miasto Meksyku, liczące półtora miliona mieszkańców. Dołącz, jeszcze raz. No to podejście numer cztery. Właśnie się zalokowaliśmy tutaj w pięknej komnacie z piękną tapetą naścienną, chociaż nie tapetą, graffiti wspaniałym naściennym, także będziemy mogli co przed snem sobie naprzeciwko łóżka zaraz, nie? Oglądać. No i co? Co mamy tutaj do zobaczenia? Jest to miasto typowo postkolonialne, wybudowane w tysiąc pięćset trzydziestym pierwszym roku, czyli klasyczne Zócalo, czyli rynek, duży plac, naprzeciwko którego znajduje się katedra, kościół, podobno stolica kulinarna Meksyku.
Mamy tutaj de mole poblano, czyli kurczak albo indyk w sosie czekoladowo-bakaliowym, można powiedzieć, z chili. Legendy są różne stworzenia tego, tego przysmaku, tego dania. Jedna z nich to jest taka, że do pewnych zakonnic spod Los Angeles miał wstąpić arcybiskup. To miała być taka nagła wizyta, no i one nie miały co przygotować. No i po prostu zrobiły sos z tego, co miały i nawrzucały tam pełno różnych składników. Właśnie czekoladę, dużo chili, yy, jakiś właśnie sezam, orzechy, wszystko co miały. No i powstał taki sos, który już jest z nami do dzisiaj, bo bardzo temu arcybiskupowi zasmakował. No.
No dobra, to próbujemy teraz.
Także próbujemy.
Jak?
Nie jest ostre, ale śmieszne. Kurczak z gorzką czekoladą. Ale nie, trochę ostre jest, ale delikatnie. sto trzydzieści osiem pesos, czyli jakieś dwadzieścia osiem złotych. A twoje danie sto trzydzieści pesos. Ty masz Solpico mi Pueblito.
Cokolwiek to znaczy.
Regionalne. Cokolwiek to znaczy, ale wygląda pięknie.
Ale najciekawsze w tym mieście, myślę, dla nas, co byśmy chcieli najbardziej zobaczyć, to miasto Cholula, znajdujące się około dwadzieścia trzydzieści minut drogi autobusem miejskim pod Pueblą, bo Puebla to jest stolica stanu Puebla, czyli dosyć duża aglomeracja. I teraz tak, ciekawostka. Na szczycie góry w Cholula znajduje się kościół wybudowany przez hiszpańskich konkwistadorów, czyli wojsko i armię i ludność przybyłą z Hernanem Cortezem, generałem hiszpańskim, który podbijał to miasto, ale budując ten kościół nie wiedzieli, że budują ten kościół nie na szczycie góry, tylko na szczycie największej piramidy na świecie. Większej od y, piramidy w Gizie nawet. czterysta pięćdziesiąt stóp czy metrów Dopowiem później. Dopowiem później. Największa piramida na świecie, zbudowana jak matrioszka, jak rosyjska laleczka. Jedna na drugiej i jest ich co najmniej sześć, a jeszcze nie wiadomo, co jest dalej.
Możecie uwierzyć lub nie, ale właśnie piramida znajduje się pod tym kościołem na tym szczycie. Nie dziwię się, że Hiszpanie myśleli, że to jest po prostu wzniesienie, a okazuje się, że to jest piramida.
Będziemy pokazywać, co się dzieje, a tymczasem nie mamy czasu, śpieszymy się, jest dużo do robienia, dopiero przyjechaliśmy, musimy kończyć, cześć.
Dzień dobry. Kolejny dzień. Przyjechaliśmy już sobie autobusem do miejscowości Cholula, gdzie jest e, właśnie świątynia, o której opowiadaliśmy. Zapomniałem tylko powiedzieć wcześniej, że Puebla znajduje się na dwóch tysiącach dwustu metrów nad poziomem morza. Zapytam Pati, czy ma coś do dodania może.
Nie, czekam na cappuccino, bo jestem wykończona. Spaliśmy w hotelu, który miał ogromną czaszkę namalowaną na ścianie i ona przestraszyła mnie. <laughs> Nie mogłam spać w nocy, więc ja jestem niedospana i czekam na to cappuccino jak na zbawienie.
No.
Lecimy dalej.
Jedziemy z tym? Siemanko, witajcie w miejscowości Cholula, czyli mieście założonym przez hiszpańskich konkwistadorów, czyli przez Hernana Corteza w tysiąc pięćset trzydziestym pierwszym roku. Nie zostało założone przez niego, tylko przez tutejszego biskupa, a zostało podbite przez niego w tysiąc pięćset dwunastym roku. I na cześć właśnie zwycięstwa z Imperium Azteckim e, założono tamten kościół na górze. Możesz zrobić delikatnego zooma. I wyobraźcie sobie, że ten kościół znajduje się na szczycie nie góry, jak myśleli Hiszpanie, tylko na szczycie piramidy, a w zasadzie sześciu piramid zbudowanych jak matrioszka, czyli jedna w drugiej. Niesamowita sprawa, niestety nie wejdziemy do środka, wiadomo z jakich przyczyn, ale normalnie, jeżeli tych przyczyn by nie było, można wejść do środka, zwiedzić tunele i zobaczyć, jak piramida wygląda w środku. Ciekawostka, jest to największa piramida na świecie, większa nawet od piramidy w Gizie. Spacerujemy sobie już pod tym muzeum archeologicznym, to znaczy tym, tą zoną archeologico. Za nami właśnie widzicie kawałek piramid.
A w tym miejscu trwają prace archeologiczne, na które wejście kosztuje osiemdziesiąt pesos, czyli ponad dziesięć złotych. A my weszliśmy sobie obok i oglądamy za darmo. Co prawda oglądamy to miejsce zza krat, ale na miejscu nie byłoby dużo większego efektu. Oprócz tego, że przed nami znajdują się kraty i taki płot. No ale widzimy wszystko, co jest w środku, nie? Odkrywają pierwsze warstwy piramidy. Z informacji, które znaleźliśmy w internecie, wynika, że odkryto, że jest to piramida dopiero w pierwszych dziesięcioleciach w zasadzie dwudziestego wieku. I naprawdę jest ogromna, bo tutaj już się zaczyna podstawa tej piramidy. A jeszcze nie wszystko odkryto, jak widać, bo prace trwają.
Udało się znaleźć jakieś entrada. Mimo że mówili nam, że zamknięte, ale może nas nie zrozumieli i wchodzimy po schodach.
I ciężko jest dosyć, bo stromo. Także wchodzimy po, po, po schodach, a tak naprawdę wchodzimy po starożytnych świątyniach przedkolumbijskich. Lecimy tutaj.
Dotarliśmy do tego momentu, a za nami jest brama. Więc dalej nie pójdziemy, niestety. Ale jest jakiś plac, także może sobie usiądziemy i po prostu puścimy drona i zobaczymy, co z tego będzie, nie? Może coś fajnego się uda nagrać, to zobaczycie chociaż wy piramidę z góry.
Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. Con una pasión, con una pasión tan fuerte.
Jesteśmy na wizji już.
No.
Właśnie pokazuję wam od góry, jak wygląda całe wzniesienie. No i faktycznie wygląda jak, jak góra.
Sigo gozando, yo sigo cantando y sigo gozando.
Jesteśmy po locie już. No i tak sobie siedzimy i się zastanawiamy, co robić. Tam jak widzieliście, przelatywaliśmy nad takim biało-ceglanym budynkiem. To jest muzeum regionu właśnie tego Cholula, więc pewnie jest opowiedziana historia samej piramidy, ale my wiemy bardzo wiele na ten temat, ponieważ dowiedzieliśmy się z programu B B C, bardzo rzetelnego programu. Dalej nie wiadomo, kto ją wybudował, nikt tego nie wie. To jest bardzo interesujące tutaj w ogóle, jeśli chodzi o Imperium Azteków i Majów i, i to, że oni odkryli tak naprawdę te piramidy, oni nazwali je swoimi słowami, ale one już wcześniej tam były, tak? Więc już wcześniejsza cywilizacja, której nie znamy, musiała wybudować te budynki. Na pewno dzisiaj jeszcze zobaczycie, zobaczymy, bo my też nie widzieliśmy bibliotekę w miejscowości Puebla, czyli w centrum miasta, w centrum metropolii. Jedna z większych bibliotek tutaj w Meksyku. Patty, jak ci się podobają kolorowe domki?
Cudowna, prawie jak w Szwecji.
Jesteśmy już w bibliotece, w najstarszej bibliotece i pierwszej bibliotece w całej Ameryce, w północnej i południowej. Założona w tysiąc sześćset czterdziestym szóstym roku, uznana przez UNESCO właśnie za najstarszą, znajduje się tutaj czterdzieści pięć tysięcy egzemplarzy od piętnastego do dwudziestego wieku. No i sami możecie zobaczyć, że naprawdę ma swój charakter.
Weszliśmy sobie do Parku Ecologico tutaj miejscowego. No i jak wszędzie w takich parkach ludzie karmią kaczki, gęsi, indyki. Chillujemy ogólnie. Zjedliśmy dobrą zupę przed chwilą. Do jednej zupy dostaliśmy cały zastawiony stoliczek.
I pani przyniosła tyle rzeczy, że po prostu nie wiadomo, o co chodzi. Wszystko trzeba nawrzucać. Tu jest chili, jakieś przyprawy, skóra ze świni, ser i awokado.
Chicharron.
Tak?
No. Czyli inaczej skóra ze świni, suszona, prażona. No i się okazuje, że można bezpiecznie po Puebli się przemieszczać, przynajmniej za dnia, więc yy, bez żadnego problemu możemy sobie tutaj spacerować i nikt się o nic nie pyta. Pat już jest ze mną, bo już wcześniej mówiłem, do Onionków.
Tak.
A jutro lecimy, nie wiem jeszcze gdzie lecimy, albo do stanu Morelos, albo do miejscowości na północ yy, od Puebli, yy, na północnym, na, w północnej części stanu Puebla, pochodzić po górach i zobaczyć wodospady. Ale co będzie, to się okaże.
Okaże się na dworcu, co wybierzemy, no. Zobaczymy jak z czasem.
Do jutra. Kolegi, co tam powiecie?
Dobry.
A no faktycznie, po ścieżce.
Pa, pa, pa. Jeden mąż normalnie, nie?
Ten jeden patrzy, lider stada.
Obczajka.
Czajka czy wszystko o, jeden odszedł i reszta też idzie. Ten jest szefem, ten, ten, ten jest szefem.
No, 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 widzę go.
Wysuwa się na prowadzenie, który wygra. Lecą do nas. Zwietrzyły szanse. Co robisz? Idziesz spać. A ty co robisz?
Oho, chce nas pogonić.
O nie. O nie, odejść. Odejść. Chyba nas tu nie chcą.